Jak sprawdzić, czy dana liczba jest podzielna przez 9? Teraz liczba jest podzielna przez 9, gdy suma jej cyfr jest podzielna przez 9. Teraz co to oznacza? Mamy pierwszą liczbę 2574. Wypiszemy tutaj sobie obok cyfry, z których jest zbudowana. To jest 2, 5, 7 i 4. Teraz ja te cyfry mam do siebie dodać. Czyli 2 dodać 5, dodać 7 i dodać 4. Po zsumowaniu uzyskuję liczbę 18. Teraz liczba 18 jest podzielna przez 9. Uzyskujemy w wyniku 2 i nie ma reszty, czyli liczba jest na pewno podzielna przez 9. Czyli mogę stwierdzić, że liczba 2574 jest podzielna przez 9. A teraz spójrzmy na liczbę drugą. 769 zbudowanej z cyfry 7, 6 i 9. No i teraz sumujemy jej cyfry. Czyli 7 dodać 6 dodać 9. Uzyskujemy liczbę 22. Teraz pytanie, czy 22 dzieli się przez 9? No nie, nie dzieli się przez 9, ponieważ uzyskujemy, czyli w 22 zmieszczą się dwie dziewiątki, to jest 18, ale uzyskujemy resztę 4. Zatem powiemy, że liczba 769 nie jest podzielna przez 9.